Libiąż. Witamy uśmiechem. Libiąż to miasto młode, miasto ludzi otwartych i dynamicznych. To dobre miejsce do życia, dobre do inwestycji. Libiąż to prawie dwudziestotrzytysięczna gmina w Małopolsce Zachodniej w dolinie rzeki Wisły, posiadająca dwa sołectwa, Żarki i Gromiec. Położona na styku dwóch potężnych aglomeracji w połowie drogi między Katowicami a Krakowem. Połączona jest z nimi dogodną infrastrukturą komunikacyjną. Znajduje się w bezpośredniej bliskości autostrady A cztery i sieci kolejowej, dawnej linii krakowsko-wiedeńskiej. W promieniu sześćdziesięciu kilometrów znajdują się dwa międzynarodowe porty lotnicze, Balice i Pyrzowice. Dobra komunikacja, duża liczba terenów inwestycyjnych, atrakcyjne ceny gruntu to szansa na duże inwestycje o różnorakim charakterze. Na terenie Libiąża działa wiele prężnych firm i przedsiębiorstw, często mających wieloletnią tradycję i mocną pozycję na rynku. Zainwestowały już tutaj takie firmy jak Libet, Termoplast i Dolomit. Od ponad stu lat istnieje kopalnia węgla kamiennego Janina. Ale Libiąż to nie tylko atrakcyjna lokalizacja dla przedsiębiorców i inwestorów. To przede wszystkim miasto dobre do życia i do wypoczynku. Miasto spokojne i zielone, przyciągające terenami wypoczynkowymi i rekreacyjnymi. Równocześnie także miasto ludzi aktywnych i energicznych, bogate w atrakcje, różnorodne imprezy kulturalne i rozrywkowe, ludzi lubiących sport i, co najważniejsze, znajdujących miejsce do realizacji swoich pasji. Miasto docenione przez kapitułę plebiscytu Eurogmina nagrodą lidera sportu. Libiąż. Miasto witające uśmiechem.